Cały czas działasz i też e, oprócz oczywiście swoich utworów e, śpiewasz też covery i ostatnio po prostu takim echem głośnym się odbiło e, wykonanie, mm, twoje wykonanie piosenki Beaty Kozidrak. I wiem, że ty też z tego byłaś ogromnie dumna. Jak ci się to śpiewało?
Ja kocham Jezioro Szczęścia Bajmu. W ogóle kocham Bajm i Beatę Kozidrak. To jest, to jest po prostu no, legenda, osoba, z której można czerpać mnóstwo inspiracji. Ten utwór uwielbiam jeszcze od moich takich czasów, kiedy byłam dzieckiem, bo mam dużo, dwie, dwie dużo starsze siostry od siebie i tak naprawdę one zaszczepiły we mnie tę muzykę. To one mnie nauczyły słuchania właśnie muzyki lat osiemdziesiątych, czy to polskiej, czy zagranicznej. I, i też dlatego chciałam wyko- wykonać właśnie ten utwór Jezioro Szczęścia Bajmu. Bardzo się cieszę, że tak pozytywnie został przyjęty. I myślę, że to nie jest ostatni cover, który, który zaśpiewam Bajmu, ale też nie tylko, osób z lat osiemdziesiątych.
A czy przed e, wykonaniem kontaktowałaś się może z panią Beatą w sprawie e, utworu?
Wiem, że na pewno management się kontaktował, czy jakby nie, nie będzie problemu, że tak powiem, no bo kurtuazyjnie woleliśmy zapytać i była zgoda, więc myślę, że wszystko super.
Ale komentarza jeszcze nie było w, w twoją stronę.
Nie, nie było jeszcze. Także możemy zapytać <laughs> i poprosić o komentarz.
Także kochani, klasycznie zostawcie suba, łapeczkę, dzwoneczka, no i wbijajcie. Naprawdę bardzo fajne wywiady, bardzo fajni ludzie. Polecam. Jan Dąbrowski.